Tym razem będę chciał przypisać kategorie do nazw, które zawierają już w sobie te kategorie. Spójrz na przykład tutaj, mleko 3,2% to jest ta kategoria, więc ona powinna się pojawić właśnie tutaj. Efektem ma być coś takiego. Do każdego z tych produktów ma być przypisana odpowiednia kategoria. Do dzieła. Będzie trzeba napisać tutaj wypasioną tablicówkę, która to ogarnie. Od czego zaczniemy? Najpierw użyję funkcji podaj pozycję, aby sprawdzić, która z tych kategorii występuje przy tym produkcie, przy którym jestem. Więc powiem Excelowi, że szukana wartość to są te teksty. Każdy z nich z osobna, więc w wyniku dostanę tak naprawdę tyle wyników, ile jest tutaj tych kategorii. Ale te teksty mogą być fragmentem tego większego tekstu. Więc powiem Excelowi, aby przed tym zakresem dopisał sobie gwiazdkę, użyję enda, aby dołączyć tę gwiazdkę do tego zakresu i za tym zakresem również dołączę gwiazdkę. Oczywiście te gwiazdki wpisałem w cudzysłowach. I teraz mówię Excelowi, że chcę wyszukiwać takich wartości, średnik, w tej jednej komórce. Średnik 0, aby robić dopasowanie dokładne. Zamykam nawias, naciskam F9, aby zobaczyć, co z tego wychodzi i pojawiła mi się informacja, że występuje ten produkt tutaj w tym miejscu, gdzie jest ta jedynka. Więc zawsze będzie wychodziła ta jedynka, ona będzie tylko na różnej pozycji. Jeżeli to będzie mleko 3,2%, to ta jedynka wystąpi na szóstej pozycji. Jeżeli to będzie mleko 0,5, to ta jedynka wystąpi tutaj na drugiej pozycji. I teraz co zrobię? Klikam Ctrl Z, aby się z tego wycofać i powiem Excelowi, aby teraz przemnożył tę tablicę przez kolejne liczby od 1 aż do 7, ponieważ mam 7 tych kategorii, więc użyję klasycznego sposobu, aby wygenerować taką tablicę z kolejnymi wartościami. Powiem Excelowi, aby użył funkcji wiersz i zaznaczę wszystkie wiersze, w których są te kategorie. Zamykam nawias. Odejmę od tego wiersz pierwszej komórki zawierającej pierwszą kategorię i dodaję 1. W ten sposób z tego fragmentu tutaj powstanie mi tablica z kolejnymi wartościami od 1 wzwyż, aż do 6, ponieważ mam 6 tych wartości. Klikam Ctrl Z i teraz, jeżeli chciałbym podejrzeć, co wychodzi z całej tej formuły, klikam F9 i pojawiła się ta sama tablica, w której występowały błędy i jedynka, ale teraz zamiast jedynki mam piątkę i ta piątka mówi mi, że na piątej pozycji jest wartość, której poszukuję. Aha, wcześniej chyba mówiłem, że na szóstej, <laughs> ale oczywiście mleko 3,2 jest na piątej pozycji. I teraz potrzebuję tę piątkę stąd wybrać, więc klikam Ctrl Z i powiem Excelowi, aby Wybrał wartość najwyższą z tego obszaru. Są tam błędy, aby te błędy zignorować, użyję funkcji agreguj. Powiem Excelowi, że chciałbym wybierać wartość maksymalną z tej tablicy, która mi wychodzi, ale jako że tu wykonuję operacje tablicowe, to w funkcji agreguj muszę wybrać którąś z funkcji od 14 wzwyż, bo one obsługują operacje tablicowe, więc wybiorę max.k, czyli 14. Średnik jako opcję dla tej funkcji wybiorę ignoruj wartości błędów, czyli szóstkę, średnik, a jako tablicę zostawię całą tę moją formułę, która generuje mi tę tablicę z błędami i z tym numerem wiersza, który mówi mi, na której pozycji jest kategoria występująca w danym produkcie. Średnik na samym końcu i jeszcze muszę podać k dla funkcji max k, muszę określić, która wartość z tych maksymalnych mnie interesuje. Oczywiście pierwsza, więc wpisuję jedynkę, zamykam nawias, klikam Enter i spójrz, wychodzi piątka. I teraz chciałbym wybrać to, co występuje na piątej pozycji w tej tablicy, więc użyję funkcji indeks na samym początku. Dla funkcji indeks zaznaczę tę tablicę, aby z niej była wybierana jakaś wartość, średnik jako numer wiersza podaję całą tę moją formułę, którą miałem wcześniej, czyli formułę z funkcją agreguj i z tymi wszystkimi pozostałymi funkcjami, które są w środku. Nie będę podawał numeru kolumny, bo mam tutaj obszar jednokolumnowy, więc domykam tylko nawias na końcu, klikam Enter i pięknie kategoria została przypisana. Aby móc teraz tę formułę skopiować w dół, muszę odpowiednio poblokować adresy, które na pewno adres tego obszaru dla funkcji indeks F4, na pewno adres tego obszaru, adres tego obszaru i adres tej komórki. Zatwierdzam to klikając Enter i kopiuję do samego końca w dół. Wykonuję tu w środku wewnątrz operacje tablicowe, ale funkcja agreguj obsługuje te operacje tablicowe, dlatego całości nie muszę zatwierdzać naciskając Ctrl Shift Enter. Wystarczył zwykły Enter. Pięknie przypisane kategorie.